No i tu jest moja konstrukcja. Może to zdemontujmy, będzie łatwiej. Tu będą motylki jakieś tam wykombinuję. <clears throat> To wszystko będzie pomalowane oczywiście, bo aż kurczę. O, teraz będzie łatwiej wytłumaczyć. Dobra. To będzie podobne noszenie do Twoboxa. Tak. Tu będzie sterowanie jednym systemem impulsowego, a tu będzie sterowanie drugim systemem statycznym. Teraz tak. Tu mamy wejście na sondę statyczne, statyczny i impulsowy. Dlaczego są cztery kołki? Ja mam, te kołki są po prostu zmostkowane. I na czym pic polega, że wtyczka jak łączy, jakby na przykład nie łączyła, to jak nie jedno, to drugie będzie łączyć. Kołek, chodzi o kołki. No a tu tak wygląda, tu jest trochę namieszane, bo to jest wszystko w powijakach. Tu jest, zaraz odwrotnie. Tu jest moja konstrukcja. To jest impulsowy, płytka już jest praktycznie zrobiona. Wystrojona jest, tylko popodłączać potencjometry i takie inne pierdoły. Natomiast tutaj jest oryginał, to jest produkcji angielskiej, Cisco 660. Jedynie tylko wywaliłem z płytki bezpośrednio lutowalne układy scalone, a dałem podstawki. Tak jest lepiej. W razie czego to można to wymienić. No tak ja to tutaj zrobiłem. Także tak. Tu będzie bateria w środku 12 V, 1,3 Ah, żelówka, ale będzie to na wykrywacz impulsowy. Natomiast do tego wykrywacza prawdopodobnie muszę to wykombinować, że będzie tu wpinana bateria od tyłu, bo nie ma inaczej tego jak rozwiązać. No witajcie, zrobiłem cewkę, znaczy cewkę, sondę do <clears throat> wykrywacza impulsowego. To jest dosyć duża cewka, no będzie cewka. Ja robię w ten sposób przewody, że puszka, stąd druty przewlekam przez spód i wypuszczam tutaj.
I w razie uszkodzenia się kabla, tego przewodu do wykrywacza, do elektroniki, po prostu wymieniam to i tak dalej, nie? Firmy produkują na stałe przewody, a tutaj wcale od spodu to tak wygląda. To jest taka cewa toporna, to jest nie do zajechania, po prostu jej tam się nic nie stanie. Pokażę Wam, tu przychodzi dekielek, nakrętka i to cała robota. No tu Wam pokażę sondę od Ciscope. To jest Ciscope 660. To jest wykrywacz statyczny. I to będzie w jednej obudowie impulsowy i statyczny. I teraz do rzeczy. Dlaczego takie cudo tu zrobiłem? Tu będzie skręcone na stałe i tak dalej. Chodzi o uniwersalność, może jeszcze inaczej. Żeby można było na przykład jak będę używał wykrywacza impulsowego, to żeby pasowała mi ta sztyca, prawda? Teraz tak. Tu jest na razie śruba stalowa, bo tu będzie śruba plastikowa, wiadomo. I teraz w ten sposób to przyjdzie. Mordę. O. Chodzi o to, żeby można było to skręcić. Po prostu uniwersalność, no. Także to już mam porobione. A cała sztyca wygląda w ten sposób, bo to jest tylko część pokazana. Tu jest plastik, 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 a tu jest resztę kwadrat. Prawda? Po prostu chcę zrobić w ten sposób, że na dwa systemy, tak jak mówiłem, że jak będę chciał na przykład monet szukać, to wystarczy tylko wymienić cewkę, sondę znaczy, i można szukać drobnicy i tak dalej, przykładowo dyskryminacja i tak dalej. No, tu kupiłem u nas w sklepie elektronicznym takie coś. Do czego mi to będzie potrzebne? Zapłaciłem 16 zł. To będzie potrzebne do kontroli napięcia akumulatora. Przede wszystkim akumulator żelowy, czy on mieści się w granicach, tylko nie wiem, gdzie to zamontuję, no zobaczymy. I to będzie w ten sposób zrobione, że jak będę chciał sprawdzić sobie stan baterii, to przyciskiem powrotnym wcisnę, prawda, i załączę Ten wskaźnik i pokaże mi napięcie jakie, bo to jakieś tam musi być dopuszczalne. I będę wiedział mniej więcej, bo w wykrywaczu impulsowym jak bardzo dużo spadnie napięcie, to wykrywacz impulsowy głupieje, no niestety. No i połączę jeden i drugi system do kontroli napięć właśnie tym, bo to jest miernik tego na wyświetlaczu, no wiadomo jak to widać. On ma niby do 30 V, ale pani w sklepie mi powiedziała, żeby nie wygłupiać się do 30 V, tylko poniżej. No ale 12 V to jest wystarczający i tak dalej. No. Teraz tak. No tu będzie kiepsko pokazać. Podłokietnik jest zrobiony wszystko z aluminium. Prawda? Można będzie nosić to tak jak Twoboxa. Nie na sztycy tak jak jakieś garety i tak dalej, bo przy takim noszeniu jak ja tutaj robię, nie męczy się ręka. No to jest bardzo wygodne, ręka tak zwana wisząca. Ja robię każde jedno wykrywacze w ten sposób. No ta sonda ma wymiary 380 mm. Natomiast mam drugą, to jest na takie grubsze rzeczy i głębiej. A to jest ta jedna z pierwszych sond. Zresztą ta sonda jest na moim kanale pokazany wykrywacz inny. Ta ma z kolei 280 mm. I ta sonda naprawdę jest wspaniała, wspaniała. To jest jedna z takich naprawdę sond, która udała mi się, no można powiedzieć, ona naprawdę głęboko bierze, nawet 1,5 do 2 metrów. Jestem zdziwiony, czy to przypadkiem nie zależy właśnie od tego sześciokątu, bo ona jest sześciokątna. A ta sonda była zrobiona ze starego zegara. <laughs> Taki, kurczę, no, pomysł wpadł mi i ona świetnie zdaje egzamin. Ta sonda już mi wielokrotnie upadła, wielokrotnie, no kilka razy upadła mi na beton i jej się tam nic nie stało. No. Ona jest wypełniona pianką, ale ja teraz już pianką nie wypełniam. Po prostu mam inną technologię wykonywania. Teraz tak, sonda od tego Ciscopa, zaraz Wam pokażę.
Ta sonda to bardzo dziwne, że ona ma 200 mm i ona bierze nawet spokojnie 1,5 metra, bo na powierzchni jak jest wielka jakaś na przykład brama, to nawet 2 metry bierze. Jestem naprawdę bardzo zdziwiony. No tu jest jeszcze ją trzeba zakleić, bo wymieniam kabel, no bo tu był kabel na stałe wpakowany. Ja to kupiłem cały wykrywacz w ogóle na OLX-ie. Tak był zryty, że głowa boli, a teraz go uruchomiłem. No i tu trzeba dekiel wkleić po prostu na silikon, nie na żaden ten na gorąco, tylko silikon, na silikon. No to już jest przygotowana sonda i ona wspaniale działa. No to by było na razie tyle. Jak skończę ten wykrywacz, to Wam pokażę, jak on działa, ale to już nie w domu, tylko na powietrzu.